Witam serdecznie wszystkich fanów hurtowni CETEL. Dziś chcielibyśmy Wam przedstawić preparaty mikrobiologiczne przeznaczone do rekultywacji troszeczkę mniejszych zbiorników, takich jak oczka wodne, fontanny, sadzawki lub kaskady. Dziś mowa o preparatach marki NeoBack. Jednym z top produktów tej marki jest aktywator PROKLAR antyglon, który w szybki sposób przywraca równowagę biologiczną wody, redukuje zakwity glonów oraz pomaga w mineralizacji osadów dennych. Preparat ma bardzo bogaty skład. Zawiera kilkanaście szczepów bakterii, dzięki którym woda jest klarowna, przejrzysta i ma przyjemną woń. Sposób użycia preparatu polega na odmierzeniu odpowiedniej dawki środka w zależności od wielkości zbiornika. Warto przestrzegać odpowiednich dawek, a szczegółową instrukcję można znaleźć na etykiecie opakowania. Ważną informacją jest to, iż środek można stosować w obecności zwierząt wodnych. Wskazane jest zwiększenie napowietrzenia zbiornika w trakcie stosowania preparatu. Regularne stosowanie preparatu NeoBack zapewnia naturalną przejrzystość wody w akwenie oraz przywraca równowagę ekosystemu zbiornika wodnego. Zapraszamy zatem do zakupu produktów marki NeoBack w naszej hurtowni.